Zamykam wieczór filiżanką herbaty. Podwójnym cukrem słodzę gorycz myśli pytających o jutro. Zrywam kolejną kartkę z kalendarza. Plastikową klamerką do bielizny spinam nasze my.
Gestem przynaglenia kaleczysz przestrzeń między ty i ja. Niewidoczne rany mają głębokość przepaści. Niecierpliwość przysiadła na maleńkim skrawku naszego terytorium, by zachłannie pożerać nasze słodkie kompromisy, jak kawałki tortu, przetrawiając je na gorycz i zgagę. Gestem ponaglenia kaleczysz przestrzeń między ja i ty. Niewidoczne rany mają głębokość przepaści.
Dym nad ogniskiem. Twój wyciągnięty sweter. Nic nie trwa wiecznie.
Wierzba po burzy. Dwie oddzielne połówki. Zupełnie jak my.
Ściany nie mówią. Pies nie pije herbaty. Samotność nie śpi.
Dajesz mi jabłko. To była tylko drzemka. Nie ma cię w raju.
Nie ma winy ni mojej, ni twojej, że zaczęło się nagle niemrawo. Nie możemy już razem we dwoje, ty na lewo, ja pójdę na prawo. Nie ma winy i niech tak zostanie. Czasem drogi rozchodzą się nagle. Szkoda czasu na życie zbyt tanie, wiatr pomyślny, czekają dwa żagle. Zarażeni rozstania chorobą, nie możemy już dalej we dwoje. 7 słów tylko zabierz ze sobą. Nie ma winy, ni mojej, ni twojej.
Co ja w tobie widziałem takiego? Patrz, ten życia szmat od tak do śmieci. Nie ma wspomnień, cudownych dat, nie ma nudne ty i ja, no i ten trzeci. Od miesiąca? Od dwóch czy od roku? Nieświadomy dawałem ci kwiaty, a ty gdzieś tam w motelu na boku?
Bo ma buty markowe? Krawaty? Nasza zda się przydługa przygoda okazała się nagle za krótka. Zostaw klucze. O, trąbi taksówkarz. Jakaś słona cholera ta wódka.
Nie, nic się nie stało nagle. Nie mam poważnego powodu. Pękło i skleić się nie da. Bądź mężczyzną. Nie, nie pomagaj mi, to lekka walizka. Tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Reszta potem. No bądź mężczyzną. Widzisz? Właśnie, nigdy nie nosisz chusteczki, a mówiłam, że kiedyś może ci się przydać. Weź moją na pamiątkę. Bądź zdrów i daj cholera kawałek tej chusteczki. To był kolejny pusty dzień. Z trudnym finałem w ciemnym barze. Ktoś brzdąka cicho na gitarze. Skryty w srebrzysty lampy cień. Nikt podpowiedzi nie chce dać. Jak to splątane życie przeżyć? Komu zaufać, komu wierzyć? Więc piję, żeby lepiej spać. Jeszcze raz, panie barman, to samo proszę. Co pan tak patrzy? Pan to pewnie zaraz sobie myśli, że jak kobieta. No ja wiem, wiem, pan nie jest od myślenia. Przepraszam, może się mylę. Przepraszam, ja tylko tyle, że może pan nie rozumie tak bardzo samotnych dusz. Na drodze same wyboje, tak bardzo jutra się boję. A zresztą po co ta gadka? Po prostu lej pan i już.
To był kolejny pusty rok. Pan mówi pusty dla pana. Pan wypić ze mną chce szampana, by w myślach rozładować tłok, że niby perspektywy brak. Na perspektywy wciąż nie pora. To samo jutro było wczoraj. Chce pan inaczej, tylko jak? Jeszcze raz, panie barman, to samo proszę. I dla pana, ode mnie, za ten nowy dzień, za ten nowy miesiąc, za ten nowy rok. Wiem, tylko zmieni się data. Przybędą kolejne lata. I tylko sól wciąż ta w oczach, a w gardle ość. Ja proszę pana barmana, posiedzę dzisiaj do rana. Posiedzę tylko i niech pan nie leje więcej. Już dość.